Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na bardzo proste ciasteczka. Takie różyczki, które zrobimy sobie z ciasta francuskiego i upróżonych jabłek. Przepis jest banalnie prosty, szybki. Potrzebujecie tylko ciasto francuskie i upróżone jabłka. Potrzebujemy jeden arkusz ciasta francuskiego oraz jabłka. Ja mam jabłka takie upróżone w słoiku, ja mam swoje własne, ale możecie też kupić gotowe. Mus jabłkowy wykładam na ciasto, rozsmarowuję, zostawiając kawałki tutaj jeden bok i drugi bok pusty, żebyśmy mogli ładnie później skleić. Następnie zwijamy taką roladę. Kroję mniej więcej takie dwucentymetrowe paski. I zobaczcie, taka piękna różyczka wychodzi. I kładam na blaszkę, na papier do pieczenia. Układam teraz na blaszkę, na papier do pieczenia. Zobaczcie, tego owoca w środku jest bardzo dużo. Będą pyszne. I tak się prezentują nasze różyczki. Teraz musimy je posmarować rozbełtanym jajkiem. Jeśli nie macie takich gotowych, uprażonych jabłek w słoiku, możecie zrobić. Wystarczy kilka jabłek pokroić w kostkę i upróżyć. Albo kupić gotowe. Zobaczcie, ile mi to zajęło. pięć minut. I cała blacha pysznych ciastek zaraz będzie gotowa. Musimy nagrzać sobie piekarnik. Temperatura dwieście stopni Celsjusza. Ciasteczka smarujemy rozbełtanym jajkiem, starając się tutaj te boki też ładnie posmarować. Ciasteczka już mam posmarowane rozbełtanym jajkiem. Mniej więcej z przepisu wychodzi około dwudziestu sztuk. Piekarnik już nam się nagrzał, temperatura dwieście stopni i będziemy piec około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Zobaczymy, jak tak do ładnego zrumienienia. Jeśli lubicie cynamon, delikatnie opróżcie każde ciasteczko cynamonem. Piekarnik musicie ustawić sobie z termoobiegiem i pieczemy.
Ciasteczka już nam się upiekły, wyłączam. Tak się pięknie prezentują. Wyciągamy. Ciasteczka już się upiekły. Dwa składniki, chwila czasu i pyszne ciastka gotowe. Takie ciasteczka możecie posypać cukrem pudrem. Kochani, jeśli spodobał Wam się przepis, pamiętajcie o subskrypcji, dajcie łapkę do góry, udostępnijcie film innym, może też się komuś spodoba. A ja idę robić kawkę. Mmm, pycha. Smacznego! A za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!